Siemanko, z tej strony wasz ulubiony youtuber DZIEJUS.
Ham!
Ej! Dzisiaj z nami też jest Hamidło Janina. Zobaczcie widzowie, jaką ja mam koszulkę.
Ej!
Oporowo, całodobowo. Także jak jest na koszulce, tak musi być też tutaj na odcinku. A co to za złom tu stoi?
Gdzie?
No tutaj. Jakiegoś złoma ktoś zaparkował.
A, to ja go zatrzymałam, wiesz?
Zostawcie łapeczkę w górę, subskrypcję, komentarz, dzwoneczek tego typu. Wiesz co, wy wiecie co macie zrobić widzowie. Wy jesteście najlepszymi widzami
Jak to mówią, tego typu Ben Dance.
tego typu Benz. No znam, tak Tiger mówił. Świętej pamięci Tiger Bonzo. Też widzowie, tylko 50% z was mnie subskrybuje, czyli jeżeli teraz mam 20, prawie 8 tysięcy subów, to tak naprawdę miałbym tych subów ile? Janina? Jesteś dobra z matmy?
Ile nie subskrybuje?
50%, mam 28 subskrypcji.
No to byś miał, wiesz ile?
56 tysięcy.
Tak.
Widzowie, właśnie przez ciebie, bo ty mnie stary nie subskrybujesz, ja to widzę.
Co przeze mnie? Ja cię subskrybuję.
Nie, ja tu do widza mówię, do ciebie właśnie mówię, że to stary, gdybyś mi zostawił suba, miałbym w tym momencie 56 tysięcy subskrypcji, no ale niestety, nie jesteście hojni, nie lubicie mnie.
A.
Tak to wygląda. Żartuję, każdy mnie lubi, każdy mnie lubi, bo nie ma osoby, która mogłaby mnie nie lubić.
Nie, tu trzeba inaczej.
No nie mów, że tak nie jest. No Jania.
No ja cię nie lubię.
No dobra, no ale ty jesteś specjalna. A widzowie nie są specjalni, także widzowie wszyscy mnie lubią. Dzisiaj oporowa orka, oporowo całodobowo. Nie no, tak wiecie, trzeba dokończyć te prace polowe, bo to nie można tego zwlekać, widzicie, kawałek zaorałem, potem zostawiłem i tak zaorałem i zostawiłem i zaorałem i zostawiłem, potem znowu zaorałem i trochę zostawiłem, no ale finalnie zaorałem i zostawiłem. Także dzisiaj trzeba to pokończyć, słuchajcie, później, no, słucham.
Teraz ja powiem. To trzeba inaczej powiedzieć. Widzu, łysa banio ty, wstrętna.
Ale to tak do swoich możesz, do swoich widzów mówić, a Janinko nie do moich, Janinko nie do moich.
Nie! Ale jak ktoś nie subskrybuje tylko mojego kanału Janinka Boża, Farming Simulator.
No to wtedy... No, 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 la policja.
Nie no widzowie, krótko wam powiem.
Ej, ale ty nie masz kanału Janina Boża, tylko masz Janina.
Ale mam w linku Janina Boża. Jakbyś pisał Janina Boża, to pierwsze coś zaś mój kanał.
Okej, okej. A co ty na to?
Bo mam ten link robiony.
A co ty na to, żeby zmienić nazwę kanału, ty Janina Boża, a ja Dziejuś Boża Główka byśmy sobie dali na przykład.
<laughs>
Zobacz, na przykład Freeze też ma Karol Wiśniewski teraz kanał. A nie Freeze.
No.
To może trzeba polecieć, wiesz, nowa fala tak zwana. Dziejuś Boża Główka i Janina Boża.
No.
I Jarek Brzęczyszczykiewicz.
Nie wiem.
Nie wiesz?
Nie.
Co? Czemu? Ja w sobie bym tak zrobił, dlaczego nie? A właśnie, bo nie ma tłumaczenia.
Dobra.
Po prostu mój pomysł jest najlepszy.
Widzowie. Jak nie będziecie słuchać kanału, to wypadną wam włosy na starość.
I zęby. I zęby na młodość. I zęby na młodość wam wypadną, widzowie. Niestety, jak nie macie zębów, to i dziewczyna się z wami nie umówi. Także dbajcie o swoje zęby, subskrybujcie, lajkujcie i komentujcie te filmy. Dobrze mówię? Zobacz, jak my tu w ciągniku siedzimy.
No, zawsze można protezę kupić.
No, ale to lepiej nie kupować. Kurde, szkoda, że oporu nie mam w tym Ursusie. Przydałby się tu kogut. Trzeba było dorzucić jakiś kogut, stroboskopy, żeby to młodzieżowo trochę było.
To ja mogę wejść na dach i kręcić się swym blaskiem, oświetlać ci drogę.
Dupą. Dupą może świecić, też będzie tak się słońce odbijać, bo masz taką przetłuszczoną, że człowieku.
A poczekaj, stój.
A? O! Zobaczcie, i to ledowy, ledowy biały.
Opór.
O kurde, półko puściłem, dobra.
Opór.
Zobacz. Mamo, <laughs> kupimy koguta do ciągnika.
Mamy koguta w domu.
Mamy koguty w domu. Koguty w domu. <laughs>
<laughs>
Tylko szkoda, że nie na pomarańczowo. Dobra, siadaj do środka, słuchaj. To zaraz mnie wpadniesz mnie pod pług i się jeszcze wyprostują.
Już nie kogutować?
Także tak to wygląda, słuchajcie, tak to wygląda.
Daj, ja teraz chcę zrobić.
Czekaj, kiedy widzowie wy to oglądacie, to jest niedziela prawdopodobnie, albo może i nie. No nie wiem, dobra, nieważne, ale biję do tego, że niedługo macie wakacje. Także na pewno wiem, że się cieszycie się. Ja też się cieszę, widzowie, że macie wakacje, bo wtedy więcej osób będzie oglądać filmy. No tak czy nie tak?
Mogę teraz ja porobić?
Możesz. Ale lubisz wakacje?
Nie.
Czemu? Ja to lubię. Filmy człowieku wrzucasz sobie na 12, na 13. Widzowie od samego rana do samej nocy oglądają. No to jest życie, no to jest coś pięknego, kurde. A nie tak jak teraz, trzeba filmy o 16:30 wstawiać. Ej, do góry. O, no, oj! Czy ci się tak odbiło? O fu.
Rybo.
Właśnie chciałem powiedzieć, że chyba makrelę dzisiaj żerłaś, co?
No.
Jadłaś dzisiaj makrelkę?
Nie, rybę.
A jaką? Przecież makrela to też ryba, debilu.
Nie.
Co ty tak zapierdzielasz tym Ursusem, tej?
Bo jak będziemy robić twoim tempem, to nigdy tego nie zrobimy.
Wolno. Jania, wolno, to nie można tak. To za płytko pług wbijasz, ty.
Można. Nie, idzie po same te, po samą ramę.
Po same kule.
Bóg nie ma kulów.
Trzymaj się ramy, to się nie posramy. Dobra, tak szczerze, jak to masz tak robić, to chodźmy tego grilla sobie zrobimy. Ja sobie to na spokojnie później dokończę sam.
Ja nic nie będę grillowała teraz, bo ja nie mam czasu.
Przecież umówieni na grilla byliśmy.
No to co znaczy?
Dobra, zaraz.
Bo jak my tak będziemy robić, to będzie dupa nie robota, słuchaj. Człowieku, tak się w polu nie robi. Widzowie, napiszcie w komentarzu, czy waszym zdaniem jazda z taką prędkością, z pługiem po polu jest czymś odpowiednim, czy to dobrze wpływa na glebę, czy dobrze wpływa na ciągnik, czy to po prostu będzie coś rosło. Mam nadzieję, że te pole mi nie uschnie, chociaż nie, te mi nie uschło, te pole mi nie uschło, aczkolwiek uschło mi inne pole, a to przez to, bo ty je orałaś wtedy i to przez to twoją orkę taką, te pole,
Ale te pole nie uschło przez to, że ja je orałam, tylko dlatego, że ty go nie skosiłeś, cielaku.
cholera jasne. Nie, oj. Jak ty byś nie orała, to by było dobrze, ale oporowo idzie.
Chłopie, aż łeb podskakuje.
Ale tu przebitki widzowie macie, ale macie przebitki, patrz, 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 patrz. Patrz, człowieku. I tu muzyczkę tylko dodać i róbcie widzowie shortsy na TikToka z tego. I znaczy, no, TikToki i shortsy na YouTube, <laughs> na YouTube'a. Ja już nie wiem, co gadam, tak szczerze. Ja już mam zryty beret ogólnie dzisiaj. Tak szczerze, jak się czujesz? Jak z energią stoisz, Jania, dzisiaj?
Dobrze, bo się wyspałam.
Dobrze? Ja nie, ja od 6:30 na nogach jestem.
Ja też, ja nawet wcześniej. Bo ja już wtedy to...
Ja od 6:30.
Ja już na zakupach byłam o tej godzinie.
A to jakieś sklepy są potwierane o 6:30, to jest to noc jeszcze. A co, my przez czyjeś podwórko jeździmy?
No, o 6 już.
Dobry, siema.
No.
Ja tu Zbychu chyba mieszka, co?
Tak. I powiem tobie tak.
No.
Jak ty poszedłeś na ZW,
No. To spałaś.
czyli ustawiłeś status swój, zaraz wracam, to ja godzinę spałam.
Ja pierdzielę, no człowieku. Ty, nie godzinę, to było mniej.
50 minut.
50 minut, no. To nie, to ja cały czas na nogach. Ej!
O!
Oż ty ty.
Nie wiedziałam, że w przejeździe ustawiłeś.
Ja... Jakim przejeździe? Tu nie jest przejazd, tu trzeba płot dosztukować. Wtedy co mi płot rozpieździli.
Najlepsze jest to, że ty od 6 miesięcy płotu nie naprawiłeś, nie? To mnie najbardziej bawi.
No w sumie ta racja, zobaczcie, ta dziura tu jak była, tak jest. Może w kolejnym odcinku byśmy to naprawili, co?
Ty jesteś takim cielakiem, że to jest po prostu hit.
Żebyś się nie zesrała. Dobra, słuchaj, ja jadę do tego. Jadę na stację po rzecz na grilla, ty grilla rozpalaj.
Dobra. A możemy zrobić tego grilla w lejku?
Odrzucić cię do chałupy? No gdzie w lejku? Chowaj, odstawiaj mój lejek. To mój odrzucić cię do chałupy, czy sama pójdziesz?
Odrzucić.
Jadaj. Do bagażnika. Nie licz mnie po uchu, ty!
Nie, ja zęby zeczyszczam.
No ale to musisz o moje uszy zęby czyścić?
<laughs>
No wytłumacz mi, czy ty musisz mnie melać po uchu? Siadaj tu z boku.
Siadaj z boku, nie... Ej! Zobacz, tylko twoje łysobanie widać w lusterku. To twoje łysobanie widać.
Nara.
Nara. Grilla rozpalaj. Dobra, słuchajcie. Jadę na stację paliw, kupimy oczywiście węgiel. Trzeba będzie kupić jakąś rozpałkę i do grilla.
A znasz taką piosenkę?
I jakąś rozpałkę do kiełbasy. O, na CB jesteś. Jaką?
Zabrała serce moje.
Serce moje zabrałaś swoje łzy. Jakoś tak to leciało, nie?
Moje sny, debilu.
No powiedziałem. Jak było dalej? A mnie pozostawiłaś. Dobra. Zajeżdżamy na stację paliw, słuchaj ta. Pach, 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 ciach, ciach, ciach. Elegancko, elegancko, haj. To ja mógłbym tutaj z tej stacji paliw chcieć. Czekajcie, ja tu jakoś ustanę. Sensownie tak. Dobra. Dzień dobry. Dzień dobry. Słuchajcie, mamy rozpałkę do grilla, mamy rozpałkę do kiełbasy, żeby też po brzuszku ładnie grzało, także co? Wracamy do cholera do Janinki, żeby tu się nic nie... Nam nie, wiecie, nie ociepliło. Żeby nam się nic nie ociepliło. Ej! Przypieprzył mi. No patrz. Ej! Stój! No patrz, myga mu. Spieprza, patrz, spieprza! Spieprza, spieprza. Janina, słyszysz mnie na radiu?
Co tam?
Ty, kolizję miałem, gościu we mnie wjechał i ucieka. Spieprza gościu przede mną, wjechał we mnie.
<laughs> Co ty mówisz?
No człowieku, no mówię ci. I to jakimś takim spaką. No.
A czym z paką?
Jakimś takim, no, busem z paką. No spierdziela przede mną, człowieku.
A czekaj, ty co ty pojechałeś ich szóstką?
No, BM-ką. To jakby w Poloneza przydupcył, to wiesz.
I co ty busa masz dogonić?
To bym się nie martwił, no ale że kurde w X6, no to... Nie no, ja gazu, słuchaj, tam no spokojnie, patrz, na tartak wjechał, na tartak wjechał. No patrz, debila, w kółko robi. No patrz. Ty, Janina, to jakiś dzieciak chyba. Słyszysz?
No to łap szczyla za łeb i tyle.
Dzieciak mi przypiździł i ucieka. Kto mu w ogóle dał busa do kierowania?
No, sam se wziął. A co, ty za dzieciaka nigdy samochodem brałeś?
Nie. Ani razu. Cholera, nie wiem gdzie pojechał tej. W lewo chyba w lewo. Patrz przy podwórku, czy tam nie widać go.
Nie wiem, no busa nie widzę, ale widzę jakiś taki samochodzik jedzie z taką jakby, wiesz,
Spaką, jedzie, jedzie, dobra, dobra.
z paką, no.
No to on, to on, to on, to on, to on, to on. No skurczybyk, no człowieku, no... No nie, no zara nie...
A rozpałkę kupiłeś?
Kupiłem i do brzucha, i do grilla, słuchaj.
Dobra, benzyną poleję.
Nie no, człowieku, ale by mi się wydarł, ale tu jeża mam obok. To nie będę go straszył.
A jeż nie lubi krzyku?
Nie. Nie lubię, nie lubię.
A weź, a jakbyś mu tak zadudnił do ucha, jeż ma ucho?
Ma, dwa łóżka ma. Ma dwa łóżka, <laughs> że nie mogę krzyczeć. Ma łóżka i śpi.
Ej, a jeże pierdzą?
Srają, srają to na pewno.
A śmierdzi?
Śmierdzi.
A jak, bobkami czy jak srają?
No takim normalnym gówienkiem, no. O!
Ale takim ludzkim?
No. Człowieku, przedachował prawie, przedachował tym. Tym padlakiem. O człowieku, jak to podskoczył. Nie, o.
Ale to ty jesteś pewien, że to gówniarz i co, i gówniarz tak tyle czasu ucieka?
Tak mi się zdaje, no nie będę go taranować ich szóstką chyba, co?
<laughs> No w sumie...
Patrz, spierdziela. Człowieku. Po jakich on drogach tu jeździ, tej. Nie widzę gówniarza, nie widzę gówniarza. Gówniarz mi spieprzył.
Co, uciekł ci?
Gówniarz mi spieprzył. Jadę tędy.
No co ty?
Nie wiem, no bo nie widziałem tam zza krzaków, no człowieku. Ale mnie wkurzył, ty. Ale rozniosę go. Ja mam wszystko na kamerze nagrane, zaraz na policję najwyżej jadę. Przyjmiesz zgłoszenie, Jania, jak coś?
No jak coś, to tak, no. Ale wolałabym robić grilla, szczerze mówiąc,
Dobra. Jest, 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 mam go, mam go, mam go. Dobrze pojechałem. O.
niż przyjmować zgłoszenia.
Przydupcyłem, przydupcyłem, no. Dobra, nie mogę tak krzyczeć, widzowie, bo mam jeżyka, mam zwierzaczka, także nie mogę krzyczeć.
A weź tak, a weź zrób taką.
Nie, no nie mów tak. Czemu chcesz zrobić mu krzywdę? Powiedz mi, dlaczego chcesz zrobić krzywdę mojemu Jeżusiowi? On chyba prosto pojechał, zobacz, widzisz go?
<laughs> Jedzie paka, jedzie paka! Dobra, idę rozpalić tego grilla.
O fucking, zarzuciło mnie, przypieprzyłem. Łap go, łap go, łap go, łap go, łap go, łap go, łap go.
Ty wiesz, że on tym gównem to nie pojedzie więcej jak 90, co nie?
No ale dobrze, nie no i ty, szczerze, on kładzie tym busiakiem. 9 dych tylko?
Ci mówię, 90, 90 to maks, jakieś takiego miałam.
Myślisz? Ty, no to ja 160 jadę i nie mogę go dogonić. Ta BMK się powoli zbiera też.
Nie wiem.
To też jest mankament tego, że ona, wiesz, jest...
Może on po prostu nie hamuje w ogóle.
No też jest możliwe, no ale to dzieciak by tak zapieprzał? Co, mam go zramować, czy jak? Patrz, pod górkę wjeżdża. Ty! Patrz, to wjechał na górkę tam. Nie no, Janina!
Co?
Pomóż mi, drona odpalaj. Teraz, chociaż raz mi...
O Jezu.
Chociaż teraz ty raz mi pomóż, no spierdzielił mi, no. Ja pierdzielę, no widzowie, no co tu się dzieje?
Dobra, startuję.
Ty masz drona?
Tak.
Gdzie on jest? Gdzie on jest?
Nie wiem, jadę tutaj, może tu będzie.
Dobra, widzę go.
Gdzie jest?
Jedzie w stronę komendy.
Jak stronę komendy? To ja się minąłem z nim?
No jest pod komendą.
Ja... Człowieku.
I on chyba z jakimś policjantem rozmawia.
Weź go, proszę cię, tym dronem, wleć w niego. Opony mu przebij śmigłem. Przebij mu śmigłem oponę.
Ale ty zdajesz sobie sprawę, że ja mam drona, kurde, z kamerką, a nie jakiegoś kamikadze.
No ale to dobra, no to oponę mu możesz śmigłem przebić chyba, co? Dobra, ta BMK driftuje. Pojechał, w dupie mam, nie szukam go. Miał być grill, miał być grill, człowieku, a ja tu się muszę denerwować. Chciał pojechać człowiek do sklepu, kupić sobie coś do jedzenia, do picia. Nie musi gówniarz ci, znaczy chyba gówniarz.
Dobra, jedzie na kolonię znowu.
Przypieprzył i tyle. W którym miejscu jest? Dokładnie.
Koło twojej chałupy.
Dobra. Mam go. Mam go, mam go, mam go. Wiesz, że ja już nie hamuję, ja już się w niego wpieprzam i tak mam samochód rozwalony, więc to będzie przez niego. Zdajesz sobie sprawę, Jania?
No pewnie tak, no.
A co cię tak bawi?
No, ty mnie bawisz, że takim samochodem jedziesz za jakimś kurde padlakiem i to jeszcze łepek pewnie ma...
Ja mam gaz podłoga wciśnięty, rozumiesz?
<laughs> Łepek ma pewnie ze 13 lat, to jest najlepsze.
Gdzie on jest?
<laughs> A gdzie? On nie ma 13.
Człowieku, ale ta BMK to też nie jest demon prędkości. Jest, dosiadł. Dosiadł, mam go.
<laughs> Co ty robisz, psychopato?
Wysiadasz. Wysiadasz. Zabieram ci kluczyki, ci zabieram.
Co pan zrobił?
Zabieram ci kluczyki.
Co pan zrobił?
Wysiadasz.
A czemu?
Co ty zrobiłeś, gówniarzu?
<laughs> Co pan zrobił?
Co ty, gówniarzu, zrobiłeś?
A co zrobiłem?
Trzeba mnie przypieprzyć i zacząłeś uciekać.
Proszę pana, to pan we mnie <laughs> przypieprzył.
Ja mam wszystko nagrane, gówniarzu.
Robię zdjęcia i pan ma tablicę jakaś mafia, pan jest z mafii. Robię zdjęcia.
Numer do ojca. Numer do ojca w tym momencie.
Ja od ojca wziąłem samochód, ja nie mogę mu powiedzieć, bo on się obrazi na mnie, bo ja z firmy wziąłem od niego samochód.
Numer do ojca, proszę. No to dzwonię po policję w tym momencie.
A to ja powiem im, że pan ma tablicę mafia.
Także się nie przejmuj. A to co? No mogę mieć, taką chciałem, to mam.
Nie na pewno nie można takiej.
Halo, policja?